Słowa mają wyjątkową siłę, której świat ciągle nie docenia. Bywa, że słowa opisujące ufność, sprawiedliwość, miłość czy wolność w rękach złego człowieka stają się wręcz ładunkami wybuchowymi. Zniekształcone podróbki prawdziwych słów niosą już inne treści, inny przekaz. Dlatego tak ważne jest, by używać słów z rozwagą. Obchodzony w tę niedzielę Dzień Środków Społecznego Przekazu, zwany też Dniem Dziennikarza, to zawsze okazja do stawiania pytań o kondycję mediów. My, dziennikarze katolicy, staramy się pisać o sprawach, które świat pomniejsza, pomija, czasem wyśmiewa. Piszemy o prawdziwych, w tym duchowych, a nie wykreowanych problemach ludzi. W morzu hejtu, fake newsów pokazujemy pozytywne aspekty życia. Przekonujemy, że życie zgodne z zasadami wiary w dzisiejszych czasach sprawia, iż jesteśmy szczęśliwi, życiowo spełnieni, a instynktownie czujemy, że otacza nas coraz więcej kłamstw. Jest to inny rodzaj kłamstwa niż dawniej. Jego powszechność, wszechobecność powoduje zrutynizowanie, a nawet znieczulicę wobec wrażliwości moralnej. Carlo Goldoni, włoski komediopisarz, w swojej sztuce pod tytułem Łgarz wkłada w usta głównego bohatera taką oto myśl. Kłamstwa są z natury swej tak płodne, że jedno zwykle rodzi sto następnych. Te kiście kłamstw obficie wyrastają także na dziennikarskim gruncie. Tu prawda przegrywa ze słupkami oglądalności i internetową klikalnością. W świecie masowej produkcji słów potrzebne jest wyczulenie, czujność. Dlatego, koleżanki i koledzy dziennikarze, pamiętajmy o ważnej sentencji z biblijnej Księgi Przysłów. Życie i śmierć zależą od języka.
osiemnastego września obchodzimy Dzień Środków Społecznego Przekazu, dlatego w najnowszej niedzieli chcemy Państwu przedstawić codzienne życie naszej redakcji. O tym, ile osób tworzy nasze pismo, kto i za co odpowiada, ile stron tekstów przygotowujemy każdego tygodnia i co jest oczkiem w głowie księdza redaktora naczelnego, pisze Katarzyna Wojnarowska. Polecam także wywiad zatytułowany Między klasztorem a mediami z ojcem Michałem Bortnikiem, Paulinem, rzecznikiem prasowym Jasnej Góry. O jasnogórskich social mediach i o wadze słowa rozmawia Magda Nowak.
Żyją tak, jakby Boga nie było. Zarzucają praktyki religijne po cichu, bez formalności. Czy sprawy wiary przestają mieć dla młodych znaczenie? I czy naprawdę jesteśmy bezradni wobec fali odejść z Kościoła? Na te pytania odpowiada Jarosław Mitek w artykule Ciche odejścia. Jako trzynastolatka wyjechała z Polski do Stanów Zjednoczonych. Jako siedemnastolatka wstąpiła do Marines. W wojsku odkryła powołanie i została Albertynką. Marines to było szalone wyzwanie, ale poddać się woli Boga to jeszcze większe szaleństwo, wyznaje siostra Jadwiga Szczachowicz. Zachęcam do przeczytania tekstu pod tytułem To wszystko miało sens. Choć szkliwo zębów jest najtwardszą tkanką w organizmie człowieka, około dwóch miliardów czterysta milionów ludzi na całym świecie ma problem z próchnicą. Polecam artykuł Katarzyny Kasjanowicz pod tytułem Pandemia próchnicy. W dziale Dobre Rady podajemy między innymi przepisy na przysmaki ze śliwek. Doradzamy także, jak właściwie kąpać seniora. A w kąciku dla dzieci krzyżówka i łamigłówka z cyklu Poznaj artystę. W trzecim numerze pisma Bliżej życia z wiarą publikujemy historię o tym, jak bluźniąca ateistka spotkała Boga. Proponujemy trzy niezawodne pomysły na śniadanie w pudełku oraz podpowiadamy, gdzie warto wybrać się na grzyby. Dziękuję Państwu za uwagę i jeszcze raz serdecznie zachęcam do lektury najnowszego numeru Niedzieli z datą osiemnastego września.